Siemano mordeczki, witam w kolejnym odcinku. Zgodnie z ankietą, którą Wam wrzuciłem w karcie społecznościowej tutaj u nas na kanale na YouTubie, wybraliście Mustanga i zobaczycie filmik tego Mustanga, którego niedawno kupiłem. To jest 5.0 GT, lekko uszkodzony, jak już tutaj pewnie widzicie. Zaraz wszystko Wam pokażę. I naprawdę to jest auto, które wreszcie mi się udało i jest super sprawa, bo dużo jest dodatków fajnych w tym aucie i już zaraz pokażę Wam dokładnie, jakie to są dodatki, a naprawdę no, żeby tak uzbroić seryjne auto, to trzeba by kolejne powiedzmy tam 8-9 tysięcy wydać. Także lecimy, zobaczcie i koniecznie subskrybujcie kanał. Tak jest rozbity ten Mustang GT, którego kupiłem. Moi drodzy, to jest auto z 2017 roku, czyli ostatni rocznik przedliftowy. Pamiętajcie, przedliftowe roczniki troszkę się różnią od poliftów, różnią się przodem, różnią się lampami, różnią się także tylnymi lampami wbrew pozorom, bo mają tutaj proste takie LEDy, zamiast takich zakrzywionych, jak widzieliście u mnie w poliftowym EcoBooście. Przejdźmy od razu do uszkodzeń. Zobaczcie, jeżeli chodzi o uszkodzenia, to mamy tutaj uszkodzone koło. Już to auto było na podnośniku i bardzo mnie zaskoczyło, bo naprawdę małe są tutaj uszkodzenia. O dziwo są uszkodzone dwa wahacze z przodu, dolne wahacze przednie po jednej i po drugiej stronie, które już wymieniłem. Koszt tych wahaczy to jest 255 zł. Dodatkowo tutaj jest uszkodzony tylko jeden wahacz i to koło dlatego tak krzywo stoi. Nic oprócz tego nie jest uszkodzone. Ten wahacz kosztował 70 zł i dodatkowo niestety są naderwane tuleje w takich dużych wahaczach tylnych, które zaraz Wam pokażę, bo mam tutaj drugie wahacze i niestety problem jest taki, że w tych wahaczach te tuleje są niewymienne. Nie można dokupić takiej tulei, ale na szczęście miałem u siebie w domu dwa takie wahacze i chodzi dokładnie o te tuleje, które tutaj są w idealnym stanie, w jednym i w drugim wahaczu, a niestety tam one są naderwane. Wrzucę Wam tutaj zdjęcie w filmie, żebyście widzieli, jak to wygląda. I oprócz tego nie mamy żadnych uszkodzeń zawieszeniowych. Tutaj bardzo bym chciał, żeby ten błotnik nie wyjeżdżał cały, bo gdybyśmy mieli wymienić poszycie, to trzeba by je wyciąć tutaj, wyciąć tutaj po progu i no całe poszycie by było wstawiane, ale mam nadzieję, że ten błotnik uda się wyprostować, bo zobaczcie, on jest tylko tutaj zagięty, a tutaj w zasadzie no jest delikatnie zagięty, tak, ale to jest stal, można to wyprostować, a dokupiłbym tylko wtedy ten element. Tutaj jest taki element, który własną możecie dokupić za 200 zł. Zobaczcie, nawet ślizg jest niepołamany z zderzaka, także może uda się go odratować, jeżeli nie jest wygięty i nie jest odkształcony. Także tylko kratka, tutaj ta część blacharska, no i oczywiście tu wszystko poprostować. Zobaczcie, belka jest nawet niedotknięta, także nie trzeba tutaj nic więcej naprawiać. Jak pewnie widzieliście, jest tutaj sportowa guma, jakieś takie w zasadzie do drag racingu. Ona jest bardzo gładka. Zobaczcie, jaki ma charakterystyczny bieżnik. Nie wiem, czy uda się pojeździć na tych oponach, bo aktualnie jest flak. Jak widzicie, tą felgę mamy do wymiany, bo jest ułamana w tym miejscu, więc ta felga będzie wymieniona na drugą taką samą i wtedy zobaczymy, czy ta opona w ogóle jest szczelna, czy uda się coś z nią zrobić. Natomiast jak pewnie, jeżeli się interesujecie troszkę motoryzacją, to na pewno zobaczyliście, że wydech, który tutaj jest, nie jest seryjny. To jest wydech firmy mbrp i to jest cały wydech, nie sama końcówka, nie sam tłumik, czyli mamy wycięty, w zasadzie usunięty środkowy tłumik. Dalej mamy taki H-pipe firmy mbrp I dalej on przechodzi w te końcowe tłumiki MBRP. Dzięki temu auto brzmi niezbyt głośno na niskich obrotach, ale bardzo fajnie bulgocze. No i jest już wyraźnie głośniejsze i bulgocze na wysokich obrotach, co za chwilę zobaczycie. Co więcej, tutaj od środka też możemy zobaczyć troszkę... Musimy odpalić auto. Możemy zobaczyć troszkę te uszkodzenia, jeżeli chodzi o tą ćwiartkę. Tylko podłączę boosterek. Niestety mamy tu pierdzielnik na placu. Cyk, nasz boosterek podłączamy. I zobaczymy, jak to wygląda w środku. Zobaczcie, tutaj otwieramy. O kurczę, muszę wyjąć kluczyki. Zobaczcie, ciekawa kolejna sprawa, że to auto przyjechało do nas. A, już wiem, czemu nie chcę odpalić, bo zostawiłem kluczyki w aucie. Moi drodzy, szefie, kluczyki potrzebuję.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Moi drodzy, to auto, cyk, i już otwarte. To auto przyjechało do mnie z kompletem kluczyków, czyli mamy dwa takie kluczyki, jak teraz trzymam, z konikiem, plus jeszcze jeden klucz serwisowy. To się mega rzadko zdarza, zazwyczaj auto jest zabierane tylko z jednym kluczykiem prosto z wypadku i więcej kluczyków już nie otrzymacie. Mamy tutaj zestaw naprawczy z kompresorem, nie ma pełnowymiarowego koła zapasowego, ale mam takie koło zapasowe, także mnie to w ogóle nie przeszkadza. Fajną opcją w Mustangach szóstej generacji jest to, że możecie położyć sobie fotele i przewieźć jakąś większą rzecz. No i tutaj możecie zobaczyć, mamy pogiętą wykładzinę, bo tam pod spodem jest troszkę ta blacharka uszkodzona, tak jak zresztą widzieliście tutaj. Ta lampa również jest tutaj uszczerbiona, ale i tak będę wymieniał całe lampy, bo niestety to są niby Eurolook, ale amerykańskie lampy z czerwonym kierunkowskazem, więc nic tutaj z nimi nie zrobimy. No a wiadomo, z czerwonym kierunkowskazem nie można jeździć w Polsce. No, no. Mamy tutaj kamerę cofania, tutaj mamy światełko, nic tutaj nie jest pouszkadzane, oczywiście będzie trzeba wymienić zderzak i dyfuzor, ale na szczęście wydech nie ucierpiał, także fajnie on tutaj wygląda. Przejdźmy do środka, bo to jest hit. Jak kupowałem to auto, wrzucam wam tutaj zdjęcie, zobaczcie, jak ono wyglądało, a potem zobaczcie kolejne zdjęcie, jak to auto wyglądało, kiedy już do mnie przypłynęło do Niemiec, do portu. Otwieram auto i mamy tutaj, już nie wygląda to tak źle, dlatego że wytarłem to wszystko dupą, że tak powiem, ale zobaczcie, cały fotel wyglądał w ten sposób, zagrzybiony. Na szczęście wystarczy to przetrzeć palcem i już to znika. No ale jak zobaczyłem te zdjęcia sportu, to myślałem, że to już będzie naprawdę dramat. Widzicie, jak wygląda ten fotel. On tak ten drugi też tak wyglądał, ale gdy ja wsiadłem do tego auta, to po prostu ubraniem już to wyszorowałem mimowolnie. Także myślę, że po detailingu to auto będzie znowu jak nowe. Co najważniejsze, nie ma tu żadnej wilgoci tak naprawdę. Nic nie jest mokre, nie śmierdzi i tak dalej. Jak widzicie, jest rozebrana kierownica. Też mnie to zdziwiło, ale mam na to swoją teorię i myślę, że ona jest trafna. Po prostu ktoś tą kierownicę zdemontował, bo tutaj była inna kierownica, prawdopodobnie karbonowa.
Dlatego, że w tej kierownicy, zauważcie, nie ma żadnych przycisków nigdzie, nie ma tych takich dodatkowych rusztowań na te plastiki kierownicy boczne, więc myślę po prostu, że ktoś, oddając to auto do ubezpieczalni, zdjął tą kierownicę karbonową, założył na sztukę tą kierownicę. Na szczęście poduszka, która była na licytacji, potem zniknęła w transporcie, ale znalazła się na szczęście, leżała gdzieś tutaj na podłodze i jest teraz tam w schowku, także mam poduszkę kierowcy. Tutaj żadna poduszka w tym aucie nie była wystrzelona, pomimo tego uszkodzenia, które widzieliście. Zobaczcie tutaj, mamy fajne takie karbonowe wstawki. Oczywiście to nie jest oryginalne, ale ktoś tutaj sobie to zrobił naprawdę ze smakiem i nie wygląda to źle. Nie wiem, ile będziecie widzieli na kamerce, bo jest już dosyć ciemno, ale naprawdę wygląda to całkiem smacznie. Tak samo tutaj, takie karbonowe wstawki wszędzie. Jak widzicie, to jest oczywiście manualna skrzynia biegów. To jest 5.0 Performance Pakiet, wersja premium, czyli ma wszystko. Ma nagłośnienie, shaker, jak widać tutaj jest biały napis shaker, tryby jazdy, manualna skrzynia, zaciski Brembo, rozpórki, skórzane, wentylowane, grzane fotele. Co najważniejsze, teraz przechodzimy do tego, co najważniejsze. Zobaczcie, wsiądę sobie do tego auta, choć jest tu straszny syf. Odpalimy je, przynajmniej na zapłon. I teraz zobaczcie, ten system w przedliftach to jest system Sync 2. Chyba nam się wyłączyło auto, bo booster przestał działać, tak. A może nie, zaraz zobaczymy. W każdym razie ten system w przedlifcie to jest system Sync 2, czyli ma dużo fajnych funkcji, można się po Bluetoothie łączyć, słuchać muzyczki i tak dalej, ale nie ma jednej ważnej funkcji, która jest w Sync 3, który mam na przykład w poliftowym EcoBoostie, czyli nie ma Android Auto i Apple CarPlay. Natomiast tutaj ktoś zmienił ten system na Sync 3, więc tutaj już jest włożony Sync 3. Co ciekawe, taki upgrade w Polsce kosztowałby około 4,5 tysiąca, bo trzeba fizycznie kupić całe radio, cały ekran, przekodować to wszystko i wtedy dopiero macie Sync 3. Także super, że to już tu jest. Wystarczy podłączyć sobie po tym USB, po kabelku telefon i od razu mamy ekran z telefonu, nawigację, Janosika, Spotify'a, wszystko mamy na tym ekranie. To jest naprawdę super. Oczywiście zegary charakterystyczne dla performance pakietu. No i teraz musimy sobie to auto odpalić, no bo co tu gadać o Mustangu GT 5.0, skoro jeszcze nawet go nie odpaliliśmy. Tak to wygląda. Co ciekawe, auto też nie ma ani jednej ryski, ani jednej wgniotki nigdzie. Jedynie tamto uszkodzenie, więc po umyciu będzie naprawdę świetnie wyglądało. Dobra, odpalamy tego wariata. Klikam boosterek, bo on ma minutę wspomaga zapłon, a potem się automatycznie wyłącza, żeby oszczędzać energię. To jest ta rozpórka performance pakietowa. Jak widzicie, silnik 5.0, 5 litrów. W wersji performance to jest 435 koni, czyli troszkę więcej niż w standardowym. Ach, odpalamy wariata. Uwaga. Jazda z tematem. O, czekajcie. Chyba będzie trzeba poprawić boosterek. Tak, poprawię kable i zaraz do Was wrócę. A już wiem, moi drodzy, dlaczego nie chciał odpalić. Po prostu ktoś na placu przerzucił go na bieg i dlatego nie wciskałem sprzęgła, a klikałem przycisk i nie odpalał. Teraz jesteśmy na luzie, możemy odpalić furkę.
A nie, wiecie co? Chyba jednak trzeba po prostu, czy jesteście na luzie, czy na biegu, to trzeba wcisnąć sprzęgło. Tak. O tak. Mega. Naprawdę świetnie to brzmi. Zobaczcie, ktoś tutaj sobie jeździł na takim różowym podświetleniu. Ja też takie lubię. Zwłaszcza z tym karbonikiem. Fajnie to wygląda. Troszkę tu jest ciemno, tak jak mówię, ale no naprawdę to jest petarda. Jak wiecie, jeżeli oglądaliście moje poprzednie filmy, gdzieś tutaj pojawi się link. Miałem już kiedyś takiego Mustanga 5.0 GT również w Performance pakiecie, tylko że ze zwykłym systemem Sync 2 i tam były po prostu wycięte puszki, a nie założony sportowy wydech. Świeci nam się lampka od tych czujników w kołach, że mamy nienapompowane koło, no i oczywiście od poduszki, bo mamy po prostu niezamontowaną tą poduszkę, natomiast ona, o, cyk, leży tam, tutaj, o, także spokojnie możemy ją zamontować. Co ciekawe, ma także oczywiście pełną instrukcję w ładnym case'ie, nawet tam są jakieś nierozpakowane rzeczy. No i tutaj mamy plakietkę Since 1964. Pięknie to wszystko wygląda, wszystko działa, wszystko jest sprawne. Włączymy sobie wentyle, trochę tego grzyba niech nam tutaj poleci. No i ten system, teraz mamy czarny, bo jest już ciemno na dworze, ale generalnie podczas dnia on jest biały, to jest właśnie Sync 3. Zobaczcie, wejdziemy sobie tutaj w Settings, General, w informacje, o, coś źle kliknąłem, w informacje About Sync. Zobaczcie, Sync 3 to jest to, co naprawdę mnie zdziwiło w tym aucie. Nawet nie pomyślałem, że ktoś mógł już zmienić tego Synca na Sync 3. Także świetna sprawa. Przegazujmy sobie trochę ten wóz, mimo że jest trochę chłodny, nie będę go bardzo gazował, ale posłuchajcie tego. Nie jest to taki chamski ryk, brzmi bardzo fajnie. Oczywiście jak się zakręci go do 5-6 tysięcy obrotów, to brzmi jeszcze lepiej, ale no jest to zimne auto, także nie będziemy go teraz tak gazować. Zobaczcie parę ujęć z tyłu, za mną, za tym autem. I tak właśnie, moi drodzy, wygląda i brzmi ten Mustang. Już niedługo z powrotem na drogach, także tutaj na szczęście będzie to szybka, krótka naprawa. Rejestrujemy to auto i następny odcinek już będzie, kiedy będzie auto w pełni zrobione i będziemy nim latać, także szykujcie się. A póki co koniecznie subskrybujcie, oglądajcie moje filmiki na bieżąco, żeby zobaczyć różne fajne furki. Mamy jeszcze jednego GTK z 18 roku, czyli polifta. Jak będziemy go omawiać, to pokażę Wam, co tam dokładnie było uszkodzone i czym się różni przedlift od polifta. Także lecimy z tematem. Widzimy się w następnych odcinkach. Trzymajcie się, hej!